Witam Was serdecznie. Wszystkim z osobna chciałem podziękować za życzenia, które przysyłacie. Myślałem, że pośpię, ale nie da rady. Nie da rady. Od 5 rano telefon po prostu ma szaleństwo, ale dzięki za wszystko. Chciałbym Wam coś pokazać dzisiaj, jak nasz polski rząd i firmy w Polsce, za przeproszeniem, dymają nas jako konsumentów. Zobaczcie, to jest woda mineralna, która była kupiona w hurtowni u nas w Polsce. Butelka na hurtowni kosztuje brutto 3,50 zł. 12 butelek tej wody mineralnej, proszę Państwa, wychodzi w granicach 40 zł za wodę mineralną, 12 butelek w szkle. Dwie takie skrzynki perlarza, proszę Państwa, 70 zł. W Niemczech ta woda w tej skrzynce, w szkle, nie w plastiku, jeżeli macie butelki i skrzynkę, z wymianą kosztuje 2 euro, 8 zł za 12 butelek. Nie macie bisfenolu A, plastiku, nie pijecie z plastikowych butelek, nie macie problemu ze zdrowiem i taki śmieć jak te butelki, proszę Państwa, plastikowe bisfenol A powinny zostać zakazane w Polsce do sprzedaży. Widzimy, że coraz więcej plastiku jest w polskich dzieciach. Widzimy, że bisfenol A w tak zwanej tej żywności pudełkowej zaczyna naprawdę dobrze się sprzedawać, a to jest bardzo niebezpieczne z punktu widzenia zdrowotnego. No i co? No i teraz zobaczcie Państwo, czym różni się woda mineralna z Niemiec od wody mineralnej w Polsce. Tą butelkę macie Państwo, to są butelki, zobaczcie, z 73 roku, proszę Państwa. Od 46 lat ma ta butelka, więc przez 46 lat jest wymienna. Są tutaj też butelki, przeglądałem z 2016 roku, bo no wiadomo, muszą dopracować. Widzicie, ta już jest troszkę wytarta poprzez maszyny i oklejanie, ta jest w miarę nowa. Tutaj jest, to jest rok 2006.
Ale są i 16, ta jest, o, ta jest, jak widzicie, ta jest troszkę, o, to widać, że przez te maszyny one przechodzą, widzicie różnicę, więc butelka z zewnątrz jest już troszkę zeszlifowana, można powiedzieć. I to jest butelka, zaraz postaram się Wam powiedzieć, 71 rocznik. Zobaczcie, przez ile lat Niemcy zajmują się wymianą butelek. Nie ma plastiku powszechnie, który gdzieś po naszych ulicach się wala. I teraz kupuję butelkę Perlage wody mineralnej, ładna butelka, sygnowana. I co mogę sobie z tą, za przeproszeniem, butelką zrobić? Jedyne, co mogę, proszę Państwa, z tą butelką zrobić, to ją wyrzucić do śmietnika. Tak wygląda dzisiaj rzeczywistość państwa polskiego i funkcjonowania rządów Prawa i Sprawiedliwości, który powinien zabronić stosowania plastiku, wiedząc, że plastik jest powszechnie trujący i znajduje się w organizmach małych dzieci, jest niebezpieczny. Takie skrzynki, takie butelki powinny być powszechnie towarem wymiennym, ale u nas, proszę Państwa, rządzą tym krajem świry. Więc od Platformy przez PSL, PiS, proszę Państwa, mamy to, co mamy. Więc wybieramy 13 października i podejmujemy decyzję w sprawie tego, co będzie nas w Polsce otaczało. Widzimy, proszę Państwa, różnicę. W Polsce musimy zapłacić 10 euro za wodę mineralną w szkle. W Niemczech za całą skrzynkę, mając butelki, proszę Państwa, płacimy 2 euro. 2 euro za skrzynkę. Różnica 8 euro. Przy zarobkach naszych, proszę Państwa, przy tych średnich zarobkach ludzi, którzy zarabiają 2600, <coughs> to jest bardzo duża różnica, bo to jest w granicach około 500 euro w porównaniu do tego, co zarabiają Niemcy. Zobaczcie Państwo, jak oni dbają o środowisko, myślą, powszechnie jest to dostępne. Osobiście poprosiłem kolegę, kolega mi kupił taką skrzynkę wody mineralnej, niczym nie różniącej się. Tak, w taki sposób, proszę Państwa, waleni są polscy konsumenci. Jesteśmy waleni na mięsie, jesteśmy waleni na wszystkim, na czym się tylko da. Jak widzimy, nawet na jabłkach, które są importowane z Portugalii, bo opłaca się z Portugalii importować jabłko do Polski, a polskie jabłka zwykli polscy sadownicy nie mają gdzie sprzedać. Kwestią drugorzędną jest kwestia jakości. Trzeba doprowadzić do sytuacji, powołania Agencji Bezpieczeństwa Żywności. Czas najwyższy na poważną debatę w Polsce, debatę na temat obniżenia kosztów życia w Polsce, wprowadzenia rzeczywistej ekologii, ekologii poprzez właśnie tego typu butelki, proszę Państwa, a opodatkowania tak plastiku, żeby im się po prostu odechciało w plastikowe butelki lać wodę mineralną. Trzeba doprowadzić do sytuacji, proszę Państwa, że w Polsce zniknie plastik, powszechnie obowiązujący plastik. Jeżeli Państwo nie macie pojęcia, ile, wyobraźcie sobie, ile z takiej plastikowej butelki można byłoby zrobić słomek. Powstaje pytanie, przypuszczam, żebyście do końca życia z jednej butelki mogli pić słomką, bo to jest dosyć gruby plastik, gdyby to przerobić, przetworzyć na słomki, no to troszkę tych słomek by wyszło. Na pewno około 1000 słomek by wyszło z takiej jednej butelki. Wyobraźcie Państwo sobie, w jakim po prostu dziadostwem jesteśmy faszerowani. Wszędzie się mówi plastik, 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 dzieci mają w sobie plastik i nikt z tym nic w naszym kraju nie robi. Widzimy, że dzisiaj pan minister zdrowia mówi, że już starszych ludzi nie trzeba badać. Już po 80 to naprawdę. Oni już od 70 nie potrzebują w ogóle lekarza. Najlepiej to wyślijmy ich wszystkich na cmentarz. Pierw ich potruliście, teraz wyślijcie ich na cmentarz, tam będą mieli swój finał. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję za życzenia. Jeszcze raz naprawdę dużo, dużo zdrowia dla wszystkich. My dzisiaj dużo jeszcze mamy pracy, jeszcze trzeba porozwieszać banery. Jeśli ktoś jest z okolic Jeleniej Góry, a chce gdzieś pomóc w plakatach porozwieszać, nam te plakaty, gdzieś udostępnić witrynę, bardzo chętnie skorzystamy. Zapraszamy wszystkich do czynnego udziału w wyborach 13 października. No i wiecie, decydujcie 13 października, albo Jarosław Kaczyński będzie robił dalej, co będzie chciał, a jemu chodzi generalnie o większość konstytucyjną, żeby móc zmienić konstytucję, albo, proszę Państwa, zmieni nam konstytucję i zrobi nam z Polski, zrobi nam drugą Koreę. I będziemy mieli takiego małego Kim Jong-una, który będzie po prostu decydował o życiu wszystkich. Widzimy, pan prezydent podpisał w imieniu całego narodu, jest prezydentem wszystkich Polaków, tak. Do wyborów idzie 4 miliony, mamy 38 milionów, za 38 milionów pan prezydent podjął decyzję i powiększa nam Fort Trump. On będzie to wszystko finansował za nasze pieniądze. Nam są tutaj Amerykanie potrzebni jak świni siodło.
którzy tylko i wyłącznie pilnują, proszę Państwa, na terenie Rzeczypospolitej Polskiej zasobów naturalnych. Zasoby naturalne, które po prostu są w tej chwili w Polsce jedyne, jeśli chodzi o tytan, który wykorzystywany jest do budowy samolotów. Jest bardzo drogi, ale Polska ma jedne z większych złóż. Mamy po prostu bardzo duże zasoby naturalne i to jest ta rzecz, po którą tutaj są Amerykanie. Oni nie są tutaj jako przyjaciele, oni są tylko i wyłącznie do pilnowania ich własnych interesów. Gdzie się nie pojawią, tam jest zadyma. Więc moi drodzy, pamiętajcie, że jeszcze w Polsce funkcjonuje ustawa 1066 i Kaczyński nie będzie się wahał użycia wojsk amerykańskich przeciwko narodowi polskiemu. Oni są bezwzględni, bezwzględni. Widzicie to w kampanii wyborczej, gdzie ich kandydaci, ich ludzie potrafią do ostatniego, powiedzmy, można powiedzieć, do ostatniej krztyny robić wszystko, żeby tylko i wyłącznie zakleić nawet plakaty wszystkich. Potrafią zniszczyć banery, potrafią zniszczyć plakaty, pokleić jeden na drugi. Przecież to jest chore, to jest chore, to jest kampania wyborcza. Ja jeszcze w życiu w takiej kampanii wyborczej nie brałem udziału. Gdzie jest merytoryka? Gdzie jest dyskusja? Gdzie jest rozmowa? Gdzie jest pan Mróz? Gdzie jest pan Mróz? Pan Mróz jest, proszę Państwa, w całej Jeleniej Górze i okolicach, wszędzie na banerach i na plakatach jako senator. Wszędzie jego gębę widać, tylko jak przychodzi do tego, żeby spotkać się z nim, porozmawiać przez 4 lata, pana Krzysztofa Mroza nie ma. Siedzi w Warszawie i przyklepuje jako senator wszystkie szkodliwe dla Polaków, proszę Państwa, ustawy. Jest pisiorskim tylko i wyłącznie włącznikiem do głosowania za i przeciw. W związku z powyższym pytam się, panie senatorze Mróz, czy pan podejmie jakąś merytoryczną dyskusję i zwoła jakąś merytoryczną kampanię, w której będziemy mogli porozmawiać, podyskutować na temat polskiego rolnictwa i tematyki żywności z panem jako senatorem? Czy będę otwierał lodówkę, wyskakuje mi mróz. Wychodzę na ulicę, jest mróz. Rano wychodzę, jest mróz. No, tak się nie da, panie senatorze Mróz, aby chować głowę w piasek i tylko liczyć na to, że pan znowu po raz kolejny do korytka się dopadnie i pan będzie przez 4 lata siedział w tej swojej ławie senatorskiej i udawał, że pan służy dla narodu. Taka jest rzeczywistość, panie Mróz. I tak samo dotyczy to pani Machałkowej, to dotyczy tych wszystkich, którzy tutaj startują, posłów z naszego okręgu. Dlaczego nie ma debaty? Dlaczego się tak bardzo boicie? Ja jestem otwarty na każdą debatę. Powiedzcie tylko kiedy i jedziemy.
A tak wygląda rzeczywistość w kampaniach wyborczych, proszę Państwa, partii politycznych. Nie ma, nie widać innych, innym się nie udostępnia. Powstaje pytanie, skąd oni biorą pieniądze na taką, proszę Państwa, kampanię. Ale fakt posiadania dużych pieniędzy nie jest jednoznaczny z wygraną. Pycha krąży zawsze przed upadkiem, więc Jarosławie Kaczyński, pamiętaj, depczemy ci po piętach, będziemy deptać. Pan minister Ardanowski niedługo się usłyszy sam. W związku z powyższym, proszę Państwa, pierwszego zapraszamy na pikietę Pałac Prezydencki, Warszawa, stop masowemu truciu Polaków. Nie tylko żywność, nie tylko, proszę Państwa, kwestie dotyczące żywności, rakotwórczej żywności, ale to są kwestie jeszcze stosowania Roundupu w rolnictwie, tuczu nakładczego, no i tego, co nas otacza, bisfenolu A, rakotwórczego, który powinien zostać zlikwidowany w Polsce i zniknąć z półek. Powinny zniknąć napoje niebezpieczne dla dzieci. Trzeba jasno i wyraźnie o tym mówić. Trzeba zacząć tą właśnie praktykę nauczania dzieci w szkole, co jest zdrowe, co jest dobre, a co jest szkodliwe, co jest rakotwórcze. Dzisiaj widzimy coraz więcej dzieci chorych, coraz bardziej chore społeczeństwo i czas najwyższy, abyśmy, proszę Państwa, w trybie pilnym podjęli działania. Pozdrawiam serdecznie. 1 października widzimy się o godzinie 12 pod Pałacem Prezydenckim. Zapraszam wszystkich serdecznie. Prawicę też zapraszam. Tych wyborców PiSu niech przyjdą, podyskutujemy na temat rakotwórczej żywności i tego, do czego pozwolił, proszę Państwa, ten rząd Prawa i Sprawiedliwości, który wykreślił ze strategii zrównoważonego rozwoju Agencję Bezpieczeństwa Żywności. Będziemy dyskutować pod Pałacem Prezydenckim. Nagłośnienie załatwione, bus załatwiony, wszystko gotowe. Czekamy tylko i wyłącznie na Was. Pozdrawiam serdecznie. I pozdrawiam pana prezydenta. Pana prezydenta, który się mieni prezydentem wszystkich Polaków. To się pytam, dlaczego żeś mi jako szefowi związku nie przysłał zaproszenia na dożynki prezydenckie? I tak bym nie przyjechał, bo nie uznaję cię za mojego prezydenta. Pozdrawiam serdecznie.